Sam Greenwood został nowym piłkarzem Pogoni Szczecin. To przede wszystkim wielki triumf Alexa Haditaghiego, ale czy aby na pewno tak gigantyczne wzmocnienie dla Pogoni Szczecin? Jakim piłkarzem jest Sam Greenwood? Dlaczego ten transfer jest wyjątkowy na skalę ekstraklasy, a także czym przekonali go portowcy? Miały być znane nazwiska w Pogoni Szczecin i jest Greenwood. Może nie ten, co niegdyś był perełką w Manchesterze United, a sam Greenwood. 23-latek podpisał z Pogonią trzyletni kontrakt z opcją przedłużenia o kolejny rok. Choć zapowiadano ten transfer jako nowy rekord transferowy ekstraklasy, to jest to owszem rekord transferowy, ale nie ekstraklasy, a Pogoni Szczecin. Zapewne Pogoń nie zapłaciła za niego wcale tej pierwotnie podawanej kwoty 4 miliony euro, a bardziej bliżej 2 milionów euro. To i tak są gigantyczne pieniądze jak na realia ekstraklasy, ale rekord transferowy naszej ligi nadal należy do Legii Warszawa i Milety Rajovicia. 2 miliony euro to i tak jest suma podwajająca właściwie ten dotychczasowy rekord transferowy Pogoni Szczecin, natomiast sam Greenwood trafił do Pogoni z Leeds United, czyli klubu z Premier League, chociaż poprzedni sezon 23-latek spędził na wypożyczeniu. Wypożyczeniu do Preston North End, klubu z Championship, i tam zanotował następujące liczby: 45 meczów, 7 bramek i 3 asysty. Przede wszystkim Sam Greenwood to jest niezwykle wszechstronny zawodnik, ponieważ może grać tak naprawdę jako ósemka, jako dziesiątka, jako ofensywny pomocnik, podwieszony napastnik czy nawet na obu skrzydłach. To jest naprawdę jego spory atut. Sam nie Greenwood, a Mateusz Klich, obecnie piłkarz Cracovii, wiem, to było bardzo suche, miał okazję poznać bardzo dobrze Sama Greenwooda, kiedy to grał z nim w Leeds. Teraz będzie miał okazję rywalizować z nim na boiskach Ekstraklasy i Mateusz Klich mówi o nim tak. Bardzo dobry piłkarz, lewa i prawa noga, świetny stały fragment gry. Naprawdę, rzuty wolne ma bardzo dobre. Zdziwiony byłem trochę, że przyszedł tutaj. Ma 23 lata, w młodzieżowej kadrze Anglii trochę pograł. Pamiętam, że grał na szóstce, ósemce, dziesiątce, dziewiątce czy na bokach pomocy. Robert Kolendowicz zatem zyska piłkarza, który obskoczy kilka pozycji, a patrząc na obecną kadrę Pogoni, która zdecydowanie nie jest za szeroka czy za głęboka, jest taki zawodnik na wagę złota i Robert Kolendowicz pod tym względem nie ma na co wybrzydzać. Greenwood wypłynął na szerokie piłkarskie wody z Sunderlandu. Trafił do Akademii Arsenalu, zaliczył także kilkadziesiąt występów w młodzieżowych reprezentacjach Anglii, generalnie w futbolu juniorskim był gwiazdą. Ponoć jednak Greenwood uchodzi jednak za taki wieczny talent, za piłkarza, który dostawał swoje szanse w Premier League czy Championship, głównie jednak ze względu na swoje występy właśnie na młodzieżowych poziomach rozgrywkowych, ale koniec końców nie był wystarczająco dobry, aby jakoś zadbać o swoją pozycję w pierwszym zespole, aby też pozostać w Leeds.
Tutaj rodzi się dylemat, ponieważ z jednej strony Pogoń Szczecin sprowadza zawodnika z 25 występami w Premier League, wycenianego na 4,5 miliona euro, sama płaci za niego naprawdę grube pieniądze, bo 2 miliony euro, ale z drugiej strony Pogoń sprowadza też zawodnika z dosyć specyficznym temperamentem, zachowaniem także na boisku, piłkarza, którego można określić mianem, myślę spokojnie, niespełnionego talentu, a także piłkarza, który szuka jednak odbudowy, a jego pensja mała nie będzie, choć i tak jest obniżka względem tych pieniędzy na Wyspach, to ponoć ma to być rekordowa pensja jak na warunki ekstraklasy. Musimy jednak zaakceptować to, że jednak do ekstraklasy nie wiadomo kto nie przyjdzie. Musimy znać swoje miejsce w szeregu na tym rynku transferowym. Z trzeciej strony jestem i tak pozytywnie zaskoczony, to znaczy kiedy pojawiały się te pogłoski o Benteke czy Witselu, to o ile nie wierzyłem w to, traktowałem to z przymrużeniem oka albo nawet obu oczu, to sądziłem, że to jednak wyznacza pewien kierunek, to znaczy te wielkie transfery zapowiadane chociażby przez Stana Kesslera oznaczają, że faktycznie w Szczecinie pojawią się wielkie, znane nazwiska, ale jednak nazwiska mające swój piłkarski sufit już daleko, daleko za sobą. Że generalnie będą to piłkarze może i znani, ale tacy, którzy są już troszkę po drugiej stronie rzeki, którzy zbliżają się do zakończenia kariery, którzy generalnie są grubo po 30. A tutaj przychodzi Greenwood, który ma 23 lata i co by o nim nie mówić, jeżeli Pogoń dobrze go wykorzysta, jeżeli stworzy z niego materiał na gwiazdę ekstraklasy, to może nie tylko mieć z niego sporo pożytku, ale także nawet na nim zarobić. Dlatego nie chcę, aby to wybrzmiało jakoś bardzo krytycznie, bo nawet takie głosy jak Klicha, że on jest zdziwiony, że Greenwood tutaj trafił, że Greenwood trafił do Szczecina, to pokazuje, że Pogoń przy tym transferze wykonała naprawdę kawał dobrej roboty i dokonała generalnie dużego transferu, dużego wzmocnienia i to pokazuje też, że Greenwood ma jak najbardziej potencjał, aby stać się gwiazdą ekstraklasy, no i sięgnąć z Pogonią po upragnione trofeum. No właśnie, zdaniem Alexa Haditaghiego to Pogoń miała przekonać Sama Greenwooda do transferu pustą gablotą, tą wizją, że sam Greenwood miałby stać się kimś, kto poprowadzi Pogoń do tego pierwszego trofeum w historii. I właściwie ta wizja faktycznie jest kusząca, natomiast to, że to właściwie miało przekonać Greenwooda też do tej sporej obniżki zarobków względem tych na Wyspach, czy tych konkretniej w Leeds, to jest coś naprawdę imponującego i generalnie sam Greenwood od samego początku zapewnia, że chce zdobyć z Pogonią trofeum. To jest taki motyw przewodni tego transferu, bo faktycznie Haditaghiemu musi zależeć tak naprawdę na tym, aby wreszcie coś do gabloty włożyć.
Jak już trofeum, to europejskie puchary i tak naprawdę daleko wybiegając w przyszłość, można uznać, że Sam Greenwood jest pod nie przygotowany wręcz idealnie, wprost fantastycznie. To znaczy to doświadczenie na Wyspach Brytyjskich daje Greenwoodowi taką przewagę nad innymi piłkarzami Pogoni Szczecin, że ma on jednak za sobą kilka sezonów, w których rozgrywał grubo ponad 40 meczów. Intensywność gry w Anglii także jest dużo większa niż w Ekstraklasie, więc wydaje się, że Greenwood powinien w przyszłości spokojnie wytrzymać tą mityczną grę co 3 dni i takie tempo nie powinno być dla niego jakieś zbyt duże. Dla Alexa Haditaghiego to także jest taki kolejny piłkarz przybliżający go do osiągnięcia, do zrealizowania głównego celu, który sobie postawił. Kanadyjczyk bardzo dobrze wie, że samymi transferami, jak potężne by one nie były, sympatii kibiców po prostu nie kupi. W Szczecinie najważniejsze jest w tym momencie trofeum. Na Wyspach Greenwood uchodzi przede wszystkim za specjalistę od stałych fragmentów gry. Ponoć jest obunożny, to naprawdę dosyć unikatowa cecha, a także fenomenalnie potrafi nie tylko wrzucić piłkę z rzutu wolnego, ale także ze stojącej piłki uderzyć. Natomiast wydaje się, że to Pogoni naprawdę może bardzo dużo dać, ponieważ na ten moment te stałe fragmenty gry w wykonaniu piłkarzy Pogoni jakieś niezwykłe, jakieś imponujące po prostu nie są. Łącznie na poziomie Championship, czyli na zapleczu Premier League w drugiej lidze angielskiej, Greenwood rozegrał 76 meczów, zdobył 10 bramek i zanotował 6 asyst. To są naprawdę dobre liczby. Dużo bardziej imponujące są jednak jego liczby z rozgrywek młodzieżowych. W Premier League Under 18, czyli do lat 18, w 47 występach strzelił 19 goli i zanotował 12 asyst. W Premier League 2, czyli takiej lidze właściwie mieszanej, tam jest U23, a także kilku piłkarzy, nazwijmy to dorosłych, dojrzałych, tam 22 bramki w 45 meczach. No patrząc na te liczby, jak dołoży się do niego takiego napastnika ze skutecznością taką jak chociażby Efthymisa Koulourisa, to ta ofensywa Pogoni ma naprawdę gigantyczną siłę rażenia, nie tylko ze skrzydeł, ale także z tego środka pola, z tego trzonu zespołu. W Pogoni widziałbym Greenwooda przede wszystkim w środku pola, nie na skrzydle, bo one są naprawdę dobrze w Pogoni obsadzone, byłoby to pewne marnotrawstwo, a biorąc pod uwagę, że w ostatnim meczu od pierwszej minuty wyszedł Kacper Smoliński, to miejsce w środku jak najbardziej się znajdzie. Mam jednak pewne wątpliwości, czy sam Greenwood poniekąd nie wyklucza się z Jose Pozo. Czy oni jak będą razem ustawieni na boisku, czy jak będą razem na murawie, to nie będą sobie troszeczkę jednak wzajemnie przeszkadzać. Widziałbym przede wszystkim Greenwooda obok ostatnio bardzo dobrze radzącego sobie Adriana Przyborka, albo przy pewnym bardziej defensywnym zestawieniu obok Fredrika Ulvestada. To także miałoby sens i myślę, że Fredrik Ulvestad byłby w stanie zagwarantować mu taką wolność na boisku. To, żeby Greenwood miał jednak dużo mniej tych zadań defensywnych, chociaż Michael Carrick, gdy jeszcze sam Greenwood grał w Middlesbrough, bardzo chwalił sobie pracę w defensywie sama Greenwooda, więc to jest decyzja trenera Kolendowicza. Sam Greenwood to jednak niewątpliwie transfer wyjątkowy na standardy ekstraklasy. Zazwyczaj jednak, kiedy zawodnik z takim doświadczeniem, z takim CV trafia do Polski, to jest już albo po drugiej stronie rzeki, albo po wielu kontuzjach. Generalnie nie ma zbytnio przed nim jakiejś niesamowitej przyszłości, jakiejś perspektywy, a tutaj mamy do czynienia co jak co z piłkarzem dosyć młodym. Co sądzisz na temat Sama Greenwooda? Czy stanie się on faktycznie gwiazdą ekstraklasy, tak jak oczekuje, myślę, że Alex Haditaghi? Dawajcie znać w komentarzach, chętnie z wami podyskutuję właśnie w sekcji komentarzy. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!